Siema, widzowie, y, będę też trochę nagrywał <clears throat> na TikToka, żeby mieć więcej wyświetleń. Zachęcam Was do zaobserwowania, żeby być na bieżąco. Już mam jeden film, który ma już dziewięćdziesiąt jeden wyświetleń, więc y, już mam też piętnaście obserwujących. Wiem, że to trochę mało, ale dopiero zaczęłam y, nagrywać, więc zachęcam do zaobserwowania. Polecimy po rangę media na C M C, więc no zachęcam do zaobserwowania tego, tego. Chcę mieć też więcej wyświetleń. Y, YouTube'a też oczywiście tutaj y, subskrybujcie, żeby ten, y, no nie ominęły Was takie treści, żeby być na bieżąco na TikToku i na YouTubie. No i w sumie to tyle miałam wam tylko do powiedzenia. Żebyście tylko za-, zaobserwowali TikToka, no to tyle. Oczywiście też YouTube'a też subskrybujcie. No i pa.